Witajcie, witajcie na premierze zdrapki Świąteczny kalendarz. Zdrapka kosztuje dziesięć złotych i szukamy na tej zdrapce gwiazdek. Ja na dzisiejszy filmik kupiłam dwie zdrapki <clears throat> i towarzyszy mi aniołek, który powinien przynieść mi <laughs> szczęście. No zobaczymy, czy przyniesie. A teraz już przechodzimy do zdrapek, więc pierwsza zdrapka ma numer sześć, a druga numer cztery. I zacznijmy sobie może od tej zdrapki z numerem cztery. I tak jak mówię, tutaj szukamy gwiazdkę. A mamy bałwanka. Następnie mamy świecę i szyszki, kominek i mamy gwiazdkę, no jak się cieszę. I dziesięć złotych wygrana jest pod tą gwiazdką. Następnie mamy kulę, renifer i choinka. Tutaj mamy czapkę, następnie mamy aniołka i ciuchcie. Gra dwunasta kożuch, trzynasta dzwonek, czternasta kartka. I przechodzimy do gry piętnastej. Tutaj mamy piernik, następnie mamy łyżwy i sople, lizak, sanie i stroik. I przechodzimy do ostatniego rzędu, rękawica, skrzat, trąbka i, i bęben. Tu mamy drugą grę, w której szukamy trzy takie same kwoty. I mamy dwadzieścia złotych, pięćdziesiąt złotych i sto, trzydzieści, trzydzieści. Także tutaj nie ma trzech takich samych kwot, bo mamy dwie po trzydzieści i dwie po sto. I w ostatniej grze szukamy, szukamy Mikołaja, a mamy prezent. No ale zdrapka i tak jest wygrana. Literki kontrolne P P, ponieważ pod gwiazdką tutaj znajduje się dziesięć złotych wygrana.
I przechodzimy do zdrapki z numerem sześć. I też szukamy tutaj gwiazdki. A mamy tutaj e, choinkę, kartkę, lizak, dzwonek, renifer, kominek, skarpety, kożuch, ciuchcia, bębenek, świeca, kula, piernik, sople, stroik, rękawica, szyszka, bałwanek, łyżwy. Tutaj mamy aniołka i ostatni rządek skrzat, trąbka, czapka i sanie. No i gwiazdka się nie pokazała. I szukamy trzy takie same kwoty. Tu mamy różne i różne i różne. Literki kontrolne różne, a więc zdrapka pusta, a w bonusie mamy sweter. I podsumujmy sobie nasz dzisiejszy odcinek. Na dwie zdrapki jedna była pusta, a druga wygrana. Wygrana na drugiej zdrapce wyniosła dziesięć złotych, a więc zdrapka się zwróciła. I tak widzicie, kochani, wygląda premiera mojej zdrapki świąteczny kalendarz. Także pięćdziesiąt procent się zwróciło, ale zdrapka ma ładną szatę graficzną, taką błyszczącą, bordowo, w gwiazdki błyszczące, także <laughs> zdrapka ładnie się prezentuje. Natomiast z wygranymi bywa różnie. No w moim przypadku pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Wam oczywiście życzę dużych wygranych w lotto i miłego dnia. Jeśli filmik mój Wam się podobał, to nie zapomnijcie go polubić i subskrybować.